Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was omówienie projektu UpOnly. Ale zanim przejdę do omówienia tego projektu, na początek nota prawna. Musicie wiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmie, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna, czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może służyć jedynie w celach edukacyjnych i informacyjnych, a jeżeli ktoś będzie chciał zainwestować w przedstawiony tutaj projekt, powinien zrobić to na podstawie własnej, dogłębnej analizy lub też skorzystać z usług doradcy inwestycyjnego. Dobra, notę prawną mamy za sobą, więc zabieram się za omawianie projektu UpOnly. UpOnly to platforma do przewidywania i analiz gier Play to Earn, która będzie pomagała dokonywać opartych na danych wyborów inwestycyjnych w grach typu Play to Earn i grach opartych na technologii blockchain. Będzie można wykorzystać dane dostarczone przez UpOnly i obstawiać wyniki gier typu Play to Earn za pomocą tokenów UPO i dzięki temu zarabiać. Tokeny UPO, czyli te tokeny natywne tej właśnie platformy UpOnly, będą paliwem napędzającym platformę prognoz UpOnly. I jak to będzie wyglądało, to już sobie przejdziemy, gdzie to jest. O, jest tutaj. Czyli tak, będzie to takie będą trzy kroki, czyli najpierw trzeba będzie połączyć swój portfel Web3 z platformą prognoz UpOnly, następnie tutaj wykorzystać dane UpOnly i obstawić wyniki czy też rezultaty gier typu Play to Earn, no i zarobić tokeny UPO. Czyli w założeniu jest to bardzo proste. Dobra, gry typu Play to Earn zaczęły odgrywać znaczącą rolę w rozwoju gier opartych na blockchainie, ponieważ oferują lukratywne możliwości zarabiania dla internautów na całym świecie. O opłacalności i popularności gier typu Play to Earn świadczy rosnący wzrost liczby graczy i w ciągu ostatnich 6 miesięcy liczba graczy korzystających z technologii blockchain wzrosła ponad dziewięciokrotnie, rosnąc z nieco ponad 100 tysięcy użytkowników do ponad 1 miliona. Axie Infinity, największa pod względem wolumenu gra blockchain, miała ponad 180 tysięcy użytkowników w tym okresie. Widać wyraźnie, że rynek gier blockchain rośnie i ma potencjał, aby kontynuować ten wzrost przez następną dekadę i dłużej. Jednak źródła danych dla tego wschodzącego rynku są obecnie rozdrobnione, co utrudnia zainteresowanym graczom i widzom transmisji streamingowych znalezienie istotnych informacji takich jak Które gry typu Play to Earn dają najlepiej zarobić, w jakich grach odbywają się najbardziej widowiskowe turnieje czy też bitwy i jakie są nadchodzące nowości. Wypełnienie tej pustki będzie kluczowe dla następnego poziomu rozwoju, ponieważ dowodem na to jest rola platform analizy danych w innych wschodzących branżach. Analityka danych odnosi się do procesów i narzędzi wykorzystywanych do zbierania i przekształcania danych w sensowne informacje. Przy światowych wydatkach na big data i rozwiązania analityczne na poziomie 215 miliardów dolarów w 2021 roku można śmiało powiedzieć, że nie można przecenić znaczenia analizy danych, zwłaszcza dla rozwijających się branż technologicznych, których te analizy dostarczają wiarygodnych informacji dotyczących historycznej wydajności takich podmiotów, dzięki czemu inwestorzy mogą podejmować świadome decyzje. Jaskrawym przykładem takiego produktu, który pokazał znaczenie analityki danych dla wschodzącego rynku, jest CoinMarketCap. Kiedy platforma została uruchomiona w maju 2013 roku, rynek kryptowalut był jeszcze w powijakach i miał bardzo niewiele wiarygodnych źródeł danych. Nawet jeśli tamta platforma była daleko od gotowego produktu, który znamy dzisiaj, CoinMarketCap przyniósł świadomość branży i przeniósł spekulacje na rynku kryptowalut na nowy poziom. Zapewnił prosty, ale cenny zasób informacji dla wszystkich zainteresowanych i odegrał kluczową rolę we wzroście rynku kryptowalut od mniej niż 30 milionów dolarów kapitalizacji rynkowej do obecnej wartości ponad 2 bilionów dolarów. I CoinMarketCap znajduje się obecnie wśród 100 najlepszych stron internetowych na świecie i ta witryna ma szacunkowo 200 milionów odwiedzających miesięcznie i zajmuje drugie miejsce wśród najczęściej odwiedzanych stron w kategorii finanse i inwestowanie. Jej najbliższy konkurent, czyli CoinGecko, plasuje się na 397 miejscu najczęściej odwiedzanych witryn na świecie z około 110 milionami odwiedzających. Biorąc pod uwagę, że jest około 220 milionów inwestorów w kryptowaluty, te statystyki ruchu pokazują również, jak ważna jest analityka danych dla przeciętnego inwestora. I UpOnly pozycjonuje się jako wiodąca platforma danych i analiz dla szybko rozwijającej się branży gier Play to Earn. Branża Play to Earn jest na etapie szybkiego wzrostu z ogromną liczbą nowych gier, które będą wchodziły na ten rynek w najbliższym czasie. Jednak gracze grający po to, żeby zarobić, nie mają niezawodnych źródeł danych i analiz, które pozwoliłyby im czerpać informacje i wykorzystywać je w swoich działaniach w świecie gier. Nawet główni gracze tacy jak DappRadar CoinMarketCap.com prezentują tylko dane związane z użytkownikami i wolumenem obrotu. Jako że ta zdecentralizowana branża gier wciąż się rozrasta, potrzeba uzyskiwania dokładnych i użytecznych danych staje się coraz bardziej nagląca. I tutaj właśnie UpOnly zajmuje tą krytyczną lukę na rynku, zapewniając jednocześnie infrastrukturę, która pozwoli na obstawianie wyników gier Play to Earn i na generowanie zysków dzięki ich zdolności przewidywania. Podobnie jak CoinMarketCap i CoinGecko.com, UpOnly będzie ugruntowywać swoją pozycję jako zaufany katalog danych dla branży gier, w których można zarobić. Katalog danych UpOnly będzie pobierać dane w czasie rzeczywistym z gier Play to Earn, wykorzystując rozwiązania do zapytań o dane. I będzie pobierać takie dane jak wielkość cen w grach, dane dotyczące aktywnych gier, szanse, jakie są na wygraną w puli nagród w grze i łatwość wejścia. UpOnly stworzy infrastrukturę do prezentacji niezwykle wnikliwych i przydatnych danych na temat wszystkich opcji gier typu Play to Earn. Co więcej, katalog danych zapewni członkom społeczności UpOnly możliwość przesyłania odpowiednich linków związanych z projektami typu Play to Earn. I na przykład członkowie UpOnly będą mogli przesyłać wiadomości i informacje prasowe związane z projektami w bazie danych. Do katalogu danych będzie można przesłać każdą nową grę typu Play to Earn i dane zostaną dostosowane zarówno dla graczy biorących udział w grach, jak i dla widzów transmisji streamingowych gier typu Play to Earn. Gracze, którzy chcą zarobić, będą mogli łatwo zidentyfikować gry i platformy, które oferują najbardziej lukratywne nagrody, ale także te, które są najmniej konkurencyjne oraz te, które ostatnio zyskują pod względem wykorzystania platformy i ruchów cen ich tokenów. Widzowie będą również mogli łatwo zidentyfikować najbardziej aktywne i ekscytujące zmagania do obejrzenia. Ponadto widzowie będą mogli zarobić na swojej działalności, obstawiając wyniki różnych gier typu Play to Earn. Dobra, i teraz to jest, jak ma wyglądać ta platforma, co ma dostarczać. A teraz sobie przejdziemy tutaj do roadmapy. No i tutaj w 2021 roku, w pierwszym, drugim kwartale, no to był ten wstępny rozwój platformy, rozbudowa zespołu, tak, opublikowanie white papera. No a teraz sobie przejdziemy do tego, co jest obecnie i co ma być w najbliższym przyszłości. Czyli w czwartym kwartale tutaj ma się odbyć sprzedaż tokenów. No to właśnie ta sprzedaż tokenów będzie się odbywała. Ma być listing na giełdzie i Również ma być przedstawiona wersja beta platformy do analizy danych i ma być możliwość stejkowania na platformie beta. Jeżeli chodzi tutaj o, no jeszcze sobie przesunę dalej troszkę. Jeżeli chodzi tutaj o pierwszy kwartał 2022 roku, no to ma być już ta końcowa chyba wersja platformy do analizy danych tutaj na żywo. Ma zostać uruchomiony model danych i zarabiania i dodatek do wersji beta tej platformy przewidywania. Jeżeli chodzi o drugi kwartał 2022 roku, no to ma być już te prognozowanie na żywo i ma zostać dodany model zarabiania. Jeżeli chodzi o kolejne kwartały, to w trzecim kwartale 2022 roku ma być sponsorowanie graczy i dodanie modelu zarabiania, a w czwartym kwartale 2022 roku ma być tutaj ten rynek Metaverse i dodany depozyt. Dobra, to wszystko, jeżeli to o to chodzi, co oni tutaj planują zrobić. No i tutaj przechodzimy sobie teraz do zespołu. Czy zespół będzie w stanie dostarczyć to, co zapowiada. Tutaj jak widzicie, no tutaj znowu są takie, nie wiem, czy imiona, czy w niektórych przypadkach, znaczy w większości przypadków to są jakieś tam ksywki. Natomiast są tutaj odnośniki, jak sobie najedziecie na taki profil danej osoby, to jest odnośnik do LinkedIna albo do Twittera. No, w przypadku niektórych nie ma, ale w większości przypadków takie odnośniki są. No i dobra, i teraz lecimy z przedstawieniem zespołu. W sumie powiem Wam, że już no wiem, dlaczego tutaj oni takie ksywki swoje powstawiali, bo tutaj większość zespołu jest z Tajlandii, no i tutaj naprawdę te nazwiska i imiona są ciężkie do wymówienia. Tutaj ta pierwsza osoba, top, czyli tak, czyli ten prezes, no to on się nazywa Nathapol Asarasakorn. Ma globalne doświadczenie w marketingu, finansowaniu handlu, administracji biznesowej i technologii blockchain. Pomógł kilku dużym przedsiębiorstwom stać się bardziej wydajnymi, wprowadzając rozwiązania oparte na Solidity w celu wyeliminowania kluczowych wąskich gardeł. W ciągu ostatnich 10 lat współpracował z różnymi międzynarodowymi firmami, w tym z firmami z Izraela, Hongkongu, Chin, Indii, Australii, Singapuru, Holandii, USA, Sri Lanki, Rosji i Japonii. I on jest tutaj prezesem właśnie w UpOnly od maja 2021 roku, czyli przez 8 miesięcy, czyli właśnie chyba tyle, ile istnieje ten projekt. Wcześniej przez 4 lata był dyrektorem do spraw technicznych w Sachi International Company.
Jeszcze wcześniej był dyrektorem zarządzającym w Guangxi Gubao i tutaj on pracował w Chinach, ale to był oddział właśnie też firmy z Tajlandii i wcześniej w latach 2013-14 był kierownikiem do spraw technologii w Siang Heng International Company Limited, też właśnie w Chinach. A jeszcze wcześniej był menedżerem do spraw handlu międzynarodowego w KK Bangkok Plus Company Limited i w latach 2008-2012 był głównym menedżerem w Xiang Heng International Company Limited. Jeżeli chodzi o drugą osobę, tutaj przedstawianą jako Błaj, no to tutaj on to się nazywa Reveroy Sangrishan. Jest dyrektorem technicznym właśnie w UpOnly i jest on specjalistą do spraw technologii z ogromnym doświadczeniem full stack development, projektowaniu architektury danych i technologii blockchain. Współpracował z różnymi zespołami programistów, kierując działaniami na rzecz projektowania, zabezpieczania i utrzymywania wysokowydajnych aplikacji. W UpOnly jest dyrektorem technicznym od maja 2021, czyli 8 miesięcy i jest on odpowiedzialny za kierowanie zespołem technicznym i kierowanie rozwojem wiodącego katalogu danych i platformy Progros dla branży gier typu Play to Earn. I nadzoruje zarówno rozwój frontendu, jak i backendu i jest odpowiedzialny za zapewnienie bezpiecznej budowy tej platformy. Wcześniej pracował przez 2 lata jako senior full stack developer w Siam Dap i jeszcze wcześniej przez prawie 6 lat od 2013 do 2018 roku pracował jako full stack developer w firmie Solution Corner. Kolejną osobą, tutaj przedstawioną jako JAM, jest Ramchawun Kiretipitayaporn. I jest ona specjalistką od stron internetowych i marketingu z ponad 8-letnim doświadczeniem w agencji internetowej i marketingowej. I tutaj odpowiada za, znaczy specjalizuje się w obszarach zarządzania projektami i rozwoju biznesu, a także w budowaniu strategicznych planów operacyjnych i marketingowych wraz z realizacją prac kreatywnych. Odpowiada za prowadzenie, utrzymywanie i rozwijanie relacji z istniejącymi i nowymi klientami przy jednoczesnym dążeniu do zwiększania przychodów. Od 2017 roku, czyli już ponad 4 lata, jest takim dyrektorem zarządzającym w COS Design Website and IT Security Agency i w tej firmie między innymi opracowała i wykonała kampanie marketingowe dotyczące tutaj właśnie kryptowalut, dzięki którym, czy też projektów kryptowalut, dzięki którym zwiększono liczbę członków społeczności o ponad 120% w ciągu 2 miesięcy. I tutaj chodziło o członków społeczności na Telegramie i na Twitterze oraz zarządzała działaniami influencer marketingu i PR w świecie krypto. Od 9 miesięcy jest również dyrektorem marketingu w Nakamoto Games, a wcześniej pracowała, znaczy nie pracowała, tylko była dyrektorem, znaczy dyrektorem do spraw PR w Red Hill Asia oraz była menedżerem do spraw komunikacji w Ogilvy One Worldwide. Dobra, kolejną osobą jest tutaj, gdzie to jest na stronie, o, ten przedstawiany jako Rod. On się nazywa Patcharapol Palapol i jest programistą Solidity w UpOnly. Jest biegły w kilku językach programowania, takich jak Python, C, C++, PHP, JavaScript, a szczególnie w programowaniu opartym na Solidity. I on po kilku latach pracy przy tworzeniu stron internetowych przeszedł do branży gier opartej na blockchain, gdzie będzie kierował programowaniem w języku Solidity właśnie na platformie UpOnly. I tutaj jest on programistą Solidity w UpOnly od 3 miesięcy i jest odpowiedzialny głównie za rozwój inteligentnych kontraktów na głównej platformie UpOnly. Od grudnia 2016 roku jest właśnie też freelancerem i tutaj właśnie no, odpowiada za tworzenie, znaczy nie odpowiada, tylko jest freelancerem i tworzy strony internetowe, a wcześniej przez ponad 2,5 roku pracował w IBM w Tajlandii jako programista blockchain. Kolejną osobą tutaj oznaczoną jako Field jest Vasin Kornpitak. Jest on starszym programistą w UpOnly i jest on zapalonym graczem, który od ponad dekady jest niezwykle aktywny w świecie gier online. Przewodzi grupie społeczności graczy na Discord w Azji Południowo-Wschodniej, liczącej ponad 10 tysięcy członków. I tak jak poprzednia tam osoba, po latach pracy w tworzeniu stron internetowych wszedł do branży gier, gdzie skupił się głównie na prowadzeniu działań związanych z rozwojem frontendu dla różnych zdecentralizowanych aplikacji, czyli tych dAppsów skoncentrowanych na grach. I jest on tym starszym programistą w UpOnly od 6 miesięcy Wcześniej był też głównym programistą gier w Sublime Solidity i on był tam głównym twórcą gier właśnie w tej agencji rozwoju White Label Ethereum Sublime Solidity i pomógł wielu grom opartym na blockchainie zdobyć rynek dzięki najnowocześniejszemu rozwojowi frontendu. Przez 6 lat był też starszym programistą w Solution Corner, gdzie prowadził rozwój frontendu dla agencji świadczącej usługi tworzenia stron internetowych dla rządu Tajlandii. Dobra, to mamy omówionych członków zespołu, a teraz sobie przechodzimy do doradców i tutaj pierwszym doradcą jest Polak Tomasz Kos. Jest on dyrektorem zarządzającym w Kos Design od grudnia 2005 roku, czyli już ponad 16 lat. I on założył tą właśnie agencję kreatywną w Bangkoku i zbudował ją od podstaw, aby znaleźć się w pierwszej dziesiątce agencji w Tajlandii. W tej chwili jego agencja zaspokaja potrzeby mediów cyfrowych niektórych z największych przedsiębiorstw w Tajlandii i zapewnia wzorową obsługę dzięki zespołowi ponad 30 specjalistów. Działa również jako doradca firm z branży blockchain, a od 9 miesięcy zapewnia strategiczne wskazówki dotyczące ekosystemu gier Play to Earn dla Nakamoto Games. Kolejną osobą tu jest Kwestor. Jest prezesem Wysyn Ventures i Wysyn Ventures inwestuje kapitał w projekty ze świata krypto i poprzez zainwestowanie kapitału Wysyn pomógł innowacyjnym projektom wzrosnąć do wycen sięgających setek milionów dolarów. Kolejną tutaj osobą jest Will Skyman i on tutaj działa w Skyman Ventures, czy też jest twórcą. Pomaga firmom, znaczy ten Skyman Ventures, czyli ta firma, pomaga firmom ze świata krypto rozwijać się dzięki kapitałowi, mediom i marketingowi. Mają ponad 7-letnie doświadczenie w mediach i marketingu i oni inwestują głównie kapitał w rundach seed, private i strategicznych i tworzą oraz publikują treści w mediach, nawiązują partnerstwa strategiczne oraz zapewniają wzrost społeczności również poprzez influencer marketing. I oni zainwestowali m.in. w takie projekty jak Synapse Network, Jarlo, Nakamoto Games, IoTeX Pad, Blockchain Monster Hunt i Octopus Network. I dobra, to już mamy omówiony cały tutaj zespół tworzący ten projekt oraz doradców. No i tutaj widzimy partnerów. Tutaj nie będę wszystkich wymieniał, bo możecie sobie zobaczyć, ale widzimy, że tu partnerami jest Polygon, Nakamoto Games, Moonstarter, Lavender Capital, Roseon, co tu mam jeszcze, Kent Capital. No także możecie sobie zobaczyć, bo tych partnerów jest tutaj naprawdę wielu i tutaj nie będę ich wszystkich tam wymieniał. A teraz sobie przejdziemy do tego, co interesuje osoby, które chciałyby zainwestować w ten projekt, czyli do tokenomii tego projektu. A więc całkowita podaż tych tokenów UPO będzie wynosiła 160 milionów sztuk i we wszystkich rundach sprzedaży zostanie sprzedanych 56 milionów tokenów. W rundzie Angel tutaj będzie, czy było już sprzedanych 10 milionów tokenów, w rundzie Seed 12,5 miliona tokenów, w rundzie Private 1 15 milionów, w rundzie Private 2 17,5 miliona, no i w rundzie Public Sale IDO tylko milion tokenów. <clears throat> I właśnie teraz ta runda się zbliża. Ja tutaj wiem, że ta runda właśnie będzie się odbywała na platformie Synapse Network i tam będzie również się odbywał Gleam, taki konkurs dla osób, które nie stejkują tokenów SNP i pod opisem filmu, znaczy w opisie filmu zamieszczę Wam link do tego konkursu Gleam. A jak sobie wejdziecie na platformę Synapse Network, no to będziecie widzieli, w jakich terminach się ta sprzedaż odbywa i czy jeszcze zdążycie zastejkować tokeny SNP i no, wyrazić chęć udziału w tej rundzie sprzedaży. Jeszcze tylko dopowiem, że warunkiem wzięcia udziału w sprzedaży w każdej rundzie finansowania na platformie Synapse Network jest zastejkowanie co najmniej 1000 tokenów SNP na tej platformie i następnie przejście KYC, bo KYC można przejść dopiero, jak się zastejkuje właśnie te co najmniej 1000 tokenów SNP. Ale tam terminy sobie możecie sprawdzić. Ja też w opisie filmu zamieszczę link do właśnie platformy Synapse. Tam będziecie mogli sobie to sprawdzić, jeżeli będziecie mieli taką ochotę. Dobra, co tu mamy dalej? Dalej mamy podział na te różne segmenty właśnie tych tokenów i tutaj mamy I tutaj mamy rezerwę na granie i zarabianie i tutaj na nią jest przeznaczone 30 milionów tokenów, z tego 20 milionów będzie tutaj na zarabianie płynności oraz 10 milionów na nagrody właśnie dla graczy. Następnie będzie fundusz przewidywania tego właśnie graj i zarabiaj i na niego będzie przeznaczone 10 milionów tokenów, w tym 7,5 miliona będzie na pulę płynności, a 2,5 miliona na odszkodowania dla graczy. To też można tak przetłumaczyć jako bonifikatę, ale to chyba wydaje mi się bardziej, że to chodzi o odszkodowania dla graczy. Nie wiem w sumie, czy oni tutaj się spodziewają, że właśnie te ich przewidywania niektóre się nie sprawdzą i gracze stracą i to będzie na te właśnie dla nich odszkodowania. No, nie ma tego tak za bardzo na razie wyjaśnionego, także należy tylko, to pozostaje w sferze domysłów. Następnie na reklamy biznesowe i reklamy graczy będzie przeznaczone 12,5 miliona tokenów, w tym 10 miliony na tutaj nagrody dla sponsorów i 2,5 miliona na finansowanie kampanii. Na rezerwy operacyjne będzie przeznaczone 20 milionów tokenów, w tym 10 milionów na rezerwę i 10 milionów na fundusz awaryjny, taki, no, jeżeli coś zajdzie, jakaś nagła potrzeba. 30 milionów tokenów będzie przeznaczone dla zespołu i doradców, w tym 25 milionów tokenów będzie przeznaczone dla zespołu i te tokeny będą zablokowane przez 24 miesiące, a potem będą uwalniane przez kolejne 12 miesięcy. Dla doradców będzie przeznaczone 5 milionów tokenów i one będą zablokowane przez 4 miesiące, a potem będą uwalniane przez 6 miesięcy. Na zachęty dla społeczności będzie przeznaczone 1,5 miliona tokenów i one będą przeznaczone dla osób, które będą zgłaszały błędy. Dobra, a teraz tutaj sobie zobaczymy, jak będą uwalniane te tokeny z różnych rund sprzedaży. Także widzimy, że z rundy Angel 5% będzie uwolnione przed listingiem, a następnie 7,91% miesięcznie przez 12 miesięcy. Co tutaj mamy? Aha, rundę Seed 5% przed listingiem, później 9,5% przez 10 miesięcy.
Tokeny zakupione w rundzie Private 1 też 5% będzie przed listingiem, następnie 11,875% miesięcznie przez 8 miesięcy. Jeżeli chodzi o rundę Private 2, to tutaj też 5% będzie przed listingiem, następnie 15,83% miesięcznie przez 6 miesięcy. I tutaj runda ta public właśnie, public IDO i tutaj no, ten vesting wygląda w sumie najlepiej, no ale też pewnie jest najwyższa cena za te tokeny, ale tutaj będzie 50% uwolnione przed listingiem i 50% po 30 dniach. Tak wygląda z tej rozpiski. I tutaj widzimy, że na początku będzie uwolnione 3 miliony 250 tysięcy i 500 tokenów UPO. Także teraz podsumowując, no, projekt ma ciekawy pomysł, wątpliwości jedynie tutaj no, takie budzi pytanie, czy będzie popyt na dostarczane przez ten projekt rozwiązanie w początkowej fazie jego istnienia. Natomiast no, na plus przemawia doświadczony zespół z osobami mającymi doświadczenie w branży gier. Także to wszystko, co miałem do powiedzenia na temat tego projektu. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału, a jak chcecie być informowani o wszystkich filmikach, to oprócz subskrypcji kliknijcie na wszystkie, wtedy będziecie powiadamiani o wszystkich nowych filmikach. Także do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!